Czekaj, czekaj, idę.
Zobacz, jak wygląda cały bok. Jak się do niego dochodzi.
Każdy chłopak z polskiej wsi myśli o Passacie wtedy i, ale tutaj mamy
1,5 mm szpachy.
kolejny wypad na COPART. Oględziny Kalifornii. Skóra widać zużyta. Fotel z dziurą. Tył wygląda na w miarę zadbany. Samochód stoi tu już od 25 lutego 2020 roku. Jest to California Turbo. Zastanawiam się, dlaczego nie ma osłon. Czy przypadkiem nie jest to topielec i ma ucho do holowania, czyli mamy do czynienia z topielcem. Bagnet.
Ale wygląda w porządku.
Ale to nie problem spuścić olej i wlać nowy, tak? Więc musimy zakładać, że jest auto popowodziowe. Bentley Flying Spur. O! Tu Bentley Flying Spur był naprawiany już wcześniej na pewno. No, więc myślę, że pozostawimy go w takim stanie, jak jest, na wieczny odpoczynek. A klasa w dziale aut całych. Przerysowany bok. Środek standardowo, jak to w Mercedesie. Wytarte przyciski, tym się nie przejmujemy. Wypalona dziura od papierosa. Przetarta alkantara. Brudny, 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 ale to nie stanowi. Gniotka jest tak najmniejszym problemem, ta i ta. Wyciągnięty OBD to też nie stanowi problemu. Jest to silnik turbo. Tutaj widać guma spada z turba. Brak osłony. Przebarwienie. Zaraz miernikiem sprawdzimy, ale wydaje mi się, że odpuszczamy to auto w 100%. O tak, na pewno będziemy odpuszczać. Skoro tu są spękania, nie będę dalej go sprawdzać. Od środka jest ok.
2 mm szpachli.
Pół milimetra szpachli.
Miernik nie łapie.
Zobacz, tutaj jest tyle szpachli, że
Odpuszczamy temat. Zobacz, jak tu się pofałdowało aż wszystko.
to jest pół milimetra szpachli na tym słupku.
Jest po prostu niedotarte, nieprzetarte, więc odpuszczamy temat. Dochodzimy do Rollsa, który tutaj już stoi, można powiedzieć, prawie rok.
Będziesz skrzypiał drzwiami?
Drzwi nadal są zamknięte, może jakąś melodię wygram. Dobrze, co tu mamy ciekawego? Cooper S, za bardzo grzmotnięty. O, E550 Coupe. O, i S8 mamy też po lewej. Dobra, z kiedy jest data aukcji? Ale to
Teraz.
jest Ameryka. Buy for now. Nie, nie, S8 za bardzo jakoś leży przodem. Alejka buy now. Tego sporta możemy zobaczyć. Wydaje mi się, że powódź mogła być. No, jest zabłocony cały, ale na części. 2016 rok, lipiec. O! GL63S i GL43. Zaczynamy od GL63S. Okay. Aj. Ale Jacek, tutaj jest już trochę grubiej. Bo kompresor klimy też jak dostał.
Mhm.
Więc jak kompresor klimy dostał, obawiam się, że mogły też pójść mocowania, wzmocnienia.
Dolot i cała reszta.
No. Tutaj mamy chłodnicę. Pas prawy niby jest ok. Taka chłodnica jest nam potrzebna do S63. Deska się pofałdowała cała. Ten strasznie brudny w środku, wydaje mi się, że stał z otwartymi oknami. GL43, 70 tysięcy przelotu. Prawa kurtyna strzelona. O, C-klasa, dołożone karbonowe dyfuzory, spoiler. 190 tysięcy przebiegu, 2012 rok.
Q7 dosłownie sprzed kilku dni. Po uderzeniu widać, że lewa podłużnica będzie wymagała prawdopodobnie naprostowania lub wstawienia. Chłodnice wyglądają na całe. Lewa lampa cała, prawej nie ma. Do silnika daleko. Widać, że ktoś normalny tym samochodem jeździł, bo ma założone Bridgestony i w miarę nowe, tak? Nic nie było oszczędzane na samochodzie. 121 tysięcy kilometrów przebiegu. Środek wygląda na w miarę zadbany. I jest to czerwiec 2014 roku. I jest to wersja siedmioosobowa. Każdy chłopak z polskiej wsi myśli o Passacie w TDI 1490.
I wcale dalej nie jest lepiej. 460, 870, 220, 270, a cały w takim fale Dunaju.
No. Okej. I taka ciekawostka też, patrzcie, jak kierownica wygląda. Wiele ludzi zaznacza sobie takimi strzałkami tu i na progu, żeby zobaczyć, jakie mieli ostatnie ustawienia fotela. Spotkałem się z tym dopiero w Dubaju. O, pięciocylindrówka. No to... Ale pasek spadł.
To jest świetny przykład tego, jak Emiratczyk jeździ, jak ma wszystko oklejone folią.
Tak.
Zobacz.
My swojego czasu klejaliśmy wszystko, pralki, lodówki mieliśmy klejone folią. A tutaj jest wszystko oklejone również folią. O.
Z drzwiami włącznie.
Ale zobacz, że tylne siedzenia mają też poduszki normalnie.
Mhm.
Czyli wersja jest naprawdę bogata. Uuu, troszkę się cofnęło. Skoro koło się cofnęło w Lexusie, a drzwi się zamykają, to znaczy, że albo było lekkie uderzenie, albo mocny samochód. Błotnik i maska wyglądają na oryginał. Co tutaj się stało? Wahacz wyrwany, ale górny. Pękł cały. Jest to na pewno przed 12 rokiem. O, ale za to 4,7. Jacek mówi, że ładne wnętrze, to idę.
Wolne wnętrze.
Czyli standard Maserati. Gran Turismo S 4.7, poduszka boczna otwarta. Dwie owalne końcówki i czerwone dekle. O! 78. 78 znaczy Land Cruiser pięciodrzwiowy. Zobaczymy, z którym silnikiem. Czy z pożądanym, czy z niepożądanym. O, benzynowy. Czyli tutaj mamy sześciocylindrowy benzynowy silnik. O, papa! O. Wydaje mi się, że chyba dach zaliczył delikatnie. Tak, tutaj słupek się zszedł. Ale manualik.
Shelby SVT. Siła woli. A oczywiście mamy SVT, czyli niebieskie dekle, kompresor i składał Fred. Siema Fred. Fred Kemp. No i rzeczywiście no. O, i Cayman, który nie wiem dlaczego zniknął z aukcji, a teraz stoi na placu cały czas. Cayman jest cały w oryginale. To jest z tym małym silnikiem, 2 litry turbo. I w Caymanie tu się porozchodziło wszystko. Święta były, to posprzątali. Z uwagi, że samochód to moje drugie biuro tak naprawdę, ponieważ przemieszczam się z punktu A do B, opuściłem firmę i teraz siedząc w samochodzie również robię aukcję. Dla Was właśnie licytuję samochody. Nie opuszczam nic na chwilę. A tutaj mamy piękne dubajskie widoki o zbliżającym się zachodzie słońca.